Ostatni sierpnia zapowiada, jaka pogoda na wrzesień wypada. Rozpoczynamy kolejny tydzień w ogrodzie, widokiem wspaniałych kwiatostanów traw ozdobnych, co oznacza, że jesień zbliża się nieubłaganie, a wraz z nią jesienne prace w ogrodzie, związane z zabezpieczaniem roślin czy też przygotowaniem ich do zimowania, żeby w jak najlepszej kondycji dotrwały do przyszłego sezonu. Zanim jednak zajmiemy się tym na dobre, cieszmy się jeszcze ciepłem i radością późno letnich dni i końcówką wakacji. A jest się czym cieszyć, przede wszystkim plonami warzyw i owoców, które cały czas zbieramy na działkach. Do grona borówek, malin i jeżyn dołączają jabłka, gruszki i śliwki, z których można przygotować wspaniałe przetwory na zimę, między innymi musy, kompoty, dżemy, marmolady i przepyszne śliwkowe powidła. W warzywnikach też kontynuujemy zrywanie ogórków, fasolki szparagowej, cukinii, buraków, pomidorów i papryki. Owoce naszej pracy od wczesnej wiosny są już w naszych rękach. Jeżeli jeszcze tego nie zrobiliśmy, sadzimy rozsady warzyw na poplony na grządkach oraz rozsady kwiatów dwuletnich na rabatach, takich jak na przykład stokrotki, bratki, malwy czy goździki brodate. Te rośliny w roku wysiania wytwarzają najczęściej niewielką rozetę liściową, a bujne kwitnienie zostawiają sobie na kolejny sezon wiosenny lub letni. Już teraz można dla nich znaleźć w ogrodzie miejsce docelowe. Woła wrzesień, że już jesień. Dzieci i młodzież wracają do szkoły, a my możemy sobie zaplanować wrześniowe prace w ogrodzie, do których z pewnością można zaliczyć początkowe jesienne sprzątanie, jesienne wysiewy i nasadzenia nowych roślin. We wrześniu często myślimy też o wrzosach. O tej porze to właśnie wrzosy zaczynają gościć w wielu balkonowych i tarasowych roślinnych kompozycjach. W sklepach ogrodniczych i nie tylko jest mnóstwo wspaniałych odmian do wyboru, z których możemy stworzyć prześliczne dekoracje. Rośliny te lubią miejsca słoneczne, osłonięte od wiatru. Mają płytki i delikatny system korzeniowy, więc nie możemy dopuścić do przesuszenia podłoża. Ale wrzosy nie mogą mieć też zbyt mokro. Utrzymanie stale wilgotnego, ale nie zbyt mokrego podłoża w doniczce jest podstawowym krokiem do tego, żeby wrzosy cudownie prezentowały się przez długi czas. Przypominamy, że o tej porze nie nawozimy już żadnych roślin w ogrodzie nawozami azotowymi. Teraz możemy stosować już jedynie nawozy jesienne o zwiększonej ilości fosforu i potasu, które odpowiedzialne są między innymi za przygotowanie roślin do stanu spoczynku. Wyjątkiem są jedynie rośliny kwitnące, na przykład te, które oprócz wrzosów posadziliśmy lub planujemy posadzić w balkonowych lub tarasowych donicach i do których zaliczamy między innymi astry, złocienie, cyklameny czy inne jesienne piękności. One w czasie kwitnienia jak najbardziej potrzebują odpowiedniego odżywienia. Możemy użyć w ich przypadku nawozu do roślin balkonowych lub nawozu uniwersalnego.
W warzywnikach we wrześniu w dalszym ciągu możemy siać wiele roślin na poplony, takich jak na przykład sałata, rzodkiewki, szpinak, rzepa zimowa, roszponka, rokietta siewna i wiele roślin uprawianych na tak zwane młode liście. Warto przedłużyć sobie warzywne zbiory. Życzymy udanego tygodnia i zapraszamy na kolejny tydzień w ogrodzie już za tydzień.